This is it, Marines! Let's get 'em!
Stadion oszalał, meksykańska fala, czyste szaleństwo, od morza do
Siemaneczko, witam was jako kibic numer jeden e, Polski na Euro. <clears throat> Pawik dziewięć dziewięć osiem. Cześć. Mm. I pierwsze, co mam do, mam do was do powiedzenia, bo mam wam do powiedzenia, że ominę, omijam już pytanie. Było pytanie takie, czy omijasz, czy będziesz omijał pytanie, jeśli będzie ich dużo. Dzisiaj ominąłem część pytań. Nie miejcie mi tego za złe, ale po prostu nie wyrobiłbym się, nie ogarniałbym, nie ogarniłbym, nie ogarnąłbym tego w krótkim czasie, a moje łącze internetowe nie może y, przesłać y, filmiku długiego, dłuższego niż na przykład, nie wiem, osiem minut w jeden dzień, bo jest to cholerny jeden megabit na sekundę, miało być czterdzieści, ale lipa z tego, jest za słaby zasięg I T P. Nie da rady tutaj wyciągnąć czterdzieści megabitów na sekundę, więc pozostaje mi poczekać do, yy, do lutego, do stycznia i wtedy zerwać umowę i związać się z kimś innym. A przy okazji, jeśli będziecie, jeśli wiecie, kto ma dobry zasięg, jaki dostawca internetu ma dobry zasięg, yy, no to bardzo bym prosił, napiszcie mi w komentarzu, bym był bardzo wdzięczny. No. Yy, tak, a więc zaczynamy odpowiadać. Multikuba T V. Będziesz robić na kanale recenzję. Recenzję? Ale czego? Nie wiem, nie wiem, bo nie wiem czego. Blackbox D X. Jaki masz telefon? Pokaż do kamery. L G K P pięćset jeden, ale mam go zamiar zmienić. W wakacje, na początku wakacje ma być to Samsung Galaxy S dwa. <clears throat> Pan Talerzyk dziewięć poprosił mnie o to, abym podał link do Minecrafta, do ściągnięcia Minecrafta. A więc okej, link do Minecrafta macie pod tym filmikiem w opisie. Eee, Nuka cztery jeden pięć. Jeszcze jedno, bo tam Nuka zadała jedno pytanie, ale mm, pominąłem je i teraz jest kolejne pytanie. Masz zamiar kupić dodatek do The Sims trzy Słodkie Niespodzianki Katy Perry? Tak, chociaż nie będę się zagrywał tak długo, bo no Simsy już, już gdzieś tam tracą gdzieś u mnie yy, to, tą fajność, ale żeby nie stracić kolekcji, no to to okej. Jak podobał Ci się mecz Polska-Grecja? Jesteś zadowolony z wyniku? Jak obstawiasz wyniki na następne mecze? Yy, podobał mi się tak średnio. Jestem zadowolony z wyniku? Absolutnie nie. To miało być zwycięstwo, to miało być trzy punkty, jest jeden. Jest błąd Wojtka Szczęsnego, jest sędzia, który no niby sędziował dla Polski, ale nie do końca. Będzie materiał specjalny z mister Kuba C S, mamy kręcić takie coś o euro. <clears throat> Tak więc będzie to najprawdopodobniej na jego kanale, więc zapraszam tam. Jak obstawiasz wyniki na następne mecze Polski? dwa zero przegramy z Grecją i zremisujemy jeden jeden albo wygramy jeden zero z Czechami. <clears throat> Black Box D X. Czy chciałbyś mieć PlayStation Vita? No, raczej fajnie, fajnie by było tak sobie popykać na tym ekraniku. Nawet mogłem mieć, ale zdecydowałem, że wolę jednak nowy telefon. Myślę, że się bardziej opłaca. I jeszcze Black Box D X. Czy kupisz Max Payne trzy na P C lub P S trzy? Ja mu odpowiedziałem, mm, ale Ja już mam tą grę. Mam już Maxa Payne'a. E, już widzicie, że jest po unboxingu. I to jest edycja z figurką. Jutro pojawi się unboxing na moim kanale. Czyli w niedzielę. Eee, Cookies dwa trzy zero dwa. E, mam, P, mam P S trzy, znaleźć jakąś fajną przygodówkę typu Rayman, Star Wars, żeby można było z kimś pograć z dwoma postaciami. <clears throat> Sorry, ale mam chrypę niesamowitą, także muszę tak odchrząkiwać. Eee, Uncharted, a jeśli cię na przykład taka seria interesuje, Uncharted trzy, jest tam kooperacja, o ile się nie mylę. <clears throat> A na, a na pewno się nie mylę, bo grałem z kolegą. A poza tym chyba Podróż jest takie coś, Podróż? Coś takiego, że też można grać w kooperacji. Lepiej kupić Nintendo czy P S P? Mm, zależy jaki Nintendo, bo jeśli takie, test, takie, te, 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 takie małe, no to lepiej P S P, mi się wydaje. Ale lepiej Vita. Czy ktoś ze twoich znajomych to ogląda? Na przykład kumpel, kuzynka, kochanka. <coughs> Przepraszam, no. Kumpel tak, kuzynka nie, kochanka też. Yy, nie mam kochanki. Lubisz picie Tymbark Next? Piłem tylko raz i mi tak średnio przypadło do gustu. Pepsi czy cola? Nie ma znaczenia i tak smakuje tak samo. Piszesz pamiętnik? Nie. Lubisz truskawki? Tak. Oglądałeś X-Factor? No jakiś tam, ale nie byłem takim nałogowym fanem, że <laughs> X-Factor, X-Factor, Boże. <clears throat> Nie. Eee, znowu X-Factor? Nie, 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 nie. Tylko czasami jak już włączyłem gdzieś tam T V N i leciało, no to sobie obejrzałem. Jeśli tak, cieszysz się, że wygrał Podsiadło? Nie byłem jego szczególnym fanem, no ale jak wygrał, to chyba był dobry. Zdeptałeś kiedyś Biedronkę? Zdeptałem, no. Ostatnio zdeptał. Nie miałem co wymyślić. Fajnie. Pawik, hot premiera, pytał Klocek sześć sześć dwa. Pytał, po, przypominał. Nie wiem, czy jest sens robić hot premiery. To jest, nie wiem, czy to będzie fajna seria. Może zrobię z kimś. Chcecie hot premierę? Napiszcie w komentarzach, czy chcecie hot premierę, bo mi się tak szczególnie nie chce tej serii robić. Danielo siedem dwa cztery jeden. Lubię serię Assassin's Creed? Lubię. Czy kupisz część trzecią? A raczej, raczej, raczej tak. Mm, I teraz taka jeszcze sprawa. Mm. Nie piszcie mi, czy takie coś, bo tam było pytanie, w jakim wieku chcesz zacząć oglądać seks, e, oglądać, e, czy, e, uprawiać seks, czy oglądać kiedyś porno. Na takie pytania nie odpowiadam. E, co jeszcze? Nie wiem, tyle. Nie gniewajcie się, nie łapkujcie mnie w dół za to, że mm, za to, że zrobiłem tak, że omijam część pytań. Mam nadzieję, że będzie tych pytań coraz więcej, a e, jeśli nie udało się tobie teraz, pytaj za tydzień. Na pewno kiedyś odpowiem na twoje pytanie. Okej, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę. Poza tym zasubskrybować mojego kanału, bo jeszcze tylko dwóch widzów i nie specjał na pięćdziesiąt widzów. A także skomentować, pytać dalej. Pawik dziewięć dziewięć osiem. Cześć.
Stadion oszalał, meksykańska fala.